Doroślejemy, choć lat wcale nie brakuje nam. Górami znaczona wędrowność, wolności zadbania decyzja, dorosłości ślad. Doroślejemy pojmowaniem gór słowa, kształtu zmiennego majestatu, nieznanego, oczekiwanego nadchodzenia, zdobyć wyobraźni niezaspokojony szczyt, na potrzebę sobie, na użytek innych, zdobyć i niech tkwi. Zamyka się rozdział. Dorosłość zakwita, stała wydaje się we mnie, w tobie, w nim.